Jeżeli z jakiegoś powodu nie podoba Ci się nowy ChatGPT i chcesz wrócić do starego, to spokojnie, nie musisz pisać petycji do OpenAI ani modlić się do serwerów w San Francisco. Wystarczy wejść w ustawienia i przesunąć jeden drobny suwak. Voila, nostalgia w wersji A I. A skoro już jesteś w ustawieniach, pojawiła się tam nowa opcja – wybór cech ChatGPT. Możesz mieć cynika w stylu Garfielda albo zimnego robota, dla którego słowo empatia brzmi jak nazwa choroby. Dotąd można było podpiąć dysk Google, ale teraz w Unii Europejskiej podłączysz też swoją skrzynkę i kalendarz, czyli ChatGPT staje się takim terminalem, który integruje twoje narzędzia pracy i w zasadzie wie o tobie tyle, że mógłby napisać twoją autobiografię, zanim umrzesz. Pojawiły się też harmonogramy, czyli panel z wszystkimi zadaniami, które ChatGPT robi dla ciebie. Możesz się poczuć jak szef, który przegląda raporty swojego niewolnika. To akurat nie nowość, ale warto przypomnieć kontrolki danych. Wyłącz je, chyba że marzysz o tym, by twoje czaty i głosówki trenowały przyszłe modele A I. Wtedy rób screeny, bo potem może być wstyd. Nie chcesz, żeby jakiś czat został na liście? Klikasz ikonkę w prawym górnym rogu i puf, znika bez śladu, jak ex, który nie zabrał swoich rzeczy. Jeśli chcesz więcej takich tipów z humorem, zostaw suba, bo na tym kanale o A I mówię wprost, nawet jeśli to boli.